Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. Ostatnio jak grę na ścieżce to była chyba dwieście dwunasta. Eee, chyba tak. No i cóż, o, więc dalej przemierzajmy tę ścieżkę. Tu mamy kolejną dawkę trenerów właśnie. E, jeszcze kilku rybaków. Choć swoją drogą ciekaw jestem, co ja mogę złowić na wędkę na tej ścieżce. Zerkniemy tak z ciekawości. Na pewno może być to Magikarp, choć wolałbym, żeby to nie był Magikarp. Może coś nowego. Jasne. Dobra, więc Magikarp. E, no dobra, w sumie E V M do Speeda nie pogardzę, choć w sumie Magikarp też e, ma ability Swift Swim, który właśnie aktywuje się w czasie deszczu, przez co też e, będzie naprawdę bardzo szybki teraz. Ogólnie też właśnie najlepszą statystyką Magikarpa jest prędkość. Właśnie też dlatego można fajnie wbijać sobie E V do szybkości na ów Magikarpach. No, krytyczny Rock Smash. Dobra, w sumie expa to dostanę aż pięćdziesiąt cztery. No ale co tam. Tu mamy w każdym razie kolejnego trenera. Oj, chciałbym, żebym spotkał jakiegoś gościa, który... Albo jakąś dziewczynę, która uwielbia ryby. A, ale nie. To tylko trener. Wybacz, że się zawiodłem. Może gdybym wybrał żeńską postać, byłoby troszkę inaczej, a w każdym razie rybak Cameron sobie do walki Goldina. No to ja wysyłam Machompa i lecimy. Dobra, Machomp, duży Karate Chop. No dobra, jeszcze deszcz pada. W sumie Goldeen też ma ability Swift Swim. Albo Water Vial. Jedną z tych umiejętności może mieć. E, Water Vial z kolei jest umiejętnością, która sprawia, że nie można Pokemona poparzyć. Dobra, Water Pulse na szczęście mnie nie oszołomił. No to Karate Chop i to raczej z pewnością wykończy Goldina. No za Goldina to dostanę jakieś ekspanie to co za Magikarpa. czterysta pięćdziesiąt jeden. No i dobra, deszczyk sobie pada. Machampowi jakoś szczególnie to widać nie przeszkadza. No i kolejnym Pokemonem trenera jest Barboach. Od Barboacha raczej powinien być szybszy. Także... Tak jest. Kolejny, tym razem Karate Chop dla odmiany. Znaczy dla odmiany w porównaniu z poprzednią... Z poprzednim odcinkiem, gdzie użyłem na Barboachach um, Rock Smasha. W sumie taka szczególna tutaj odmiana to nie była. No dobra, pokonaliśmy Camerona. Jasne, że przegrałem. Ale wciąż będę dalej łowił. Pewnie mów dalej, w tym może jesteś lepszy niż w walkach. E, swoją drogą zerkniemy, czy tutaj nic nie ma, na tych pomostach nie ma nic. No i kolejny gościu. Nie widzisz, że łowię? Cicho bądź, bo spłoszysz ryby.
Okej, okej, przymykam się i zaczynajmy walkę. Czy nie no, przykład się nie będę przymykał. W każdym razie gość wyzwał do walki Gyaradosa, wow. No, walka z Gyaradosem może nie być aż taka prosta. <clears throat> Przynajmniej dopóki Machampa nie nauczy jakiegoś kamiennego ataku, wtedy um, byłby to, no, jakiś dobry w sumie atak na Gyaradosa. No w tej sytuacji mam tylko ataki walczące, także jest trochę słabo. No ale myślę, że Revenge'em jako takie obrażenia powinienem mu zadać. To używa na szczęście Bite. Bite jest tylko półmrocznego, dlatego też na szczęście, bo to będzie niezbyt efektywne. Nie potknęło mnie także Revenge ze zdwojoną siłą. Jest to obniżony atak, on jest odporny na ataki walczące, także za wiele to mu nie zrobi. Ale zawsze coś. Gyaradosa się opłaca rozwalić, bo dostanę dwa E V do, do ataku, także jak najbardziej się opłaca. No to jeszcze raz Revenge, ten to samo Bite. Za wiele mi to nie robi, no co tylko nie mnie nie potknie, a będzie dobrze. Dobra, kolejny Revenge. Zemsta musi być. Rewanż, prawda? Ech. Dobra, w każdym razie pokonaliśmy Gyaradosa dwoma Revenge'ami. No, twarda bestia. Trzeba to przyznać. I gdzie jest jeszcze trzy punkty expa? No to exp też porządne. No i pokonaliśmy Joana. Pozwolę się, żeby Pokemon... Aha, żeby Pokemonowa walka uszła mi jak... Nie wiem, ryba. Dobra, i tu zaczyna się będzie taki trochę błotny teren. W sumie w to błoto można wejść. Też mamy chyba trenerkę, ale pewien nie jestem. Eee, o, poszukiwane szardy w zamian oferują T M-y. No, najpierw musimy rozwalić trenerkę z parasolką. Są Pokemony, które stają się silniejsze w czasie deszczu. Co ty nie powiesz? Tak naprawdę większość wodnych Pokemonów lub znających wodne ataki staje się mocniejsza w deszczu. No ale dobra, w każdym razie w walki Goldina. Po tym, co powiedziała, to raczej ma ability Swift Swim. Idź Jump! I tak, e, tak, deszcz ciągle pada. No to mamy Karate Chop. Chyba że Quick Claw zadziała. Jest! Zadziałał! No to uderzamy jako pierwsi. Bez wątpienia. Dobra, pokażmy Goldina. Ciekawe jak kolejny Pokemon jest tej trenerki. O, mamy w sumie już level. Więc jeżeli to nie będzie jakiś super korzystny dla mnie Pokemon, wow, atak plus cztery dziewięćdziesiąt osiem, prawie stuwa i próbuję poznać atak Submission. W sumie Submissiona wam pokażę, ale nie będę go uczył, bo raczej nie jest bardzo potrzebny. Jest to atak o dość dużej sile osiemdziesiąt, celności osiemdziesiąt. Jest to po prostu atak fizyczny, przeciwnik bierze jakby swojego przeciwnika, łapie go i go tam, prawda, o ziemię tłucze, przy okazji raniąc sam siebie. Brzmi dość groźnie, ale ja go nie będę uczył. Czy odpuścić sobie Submission? Tak, odpuśćmy sobie Submission. No i kolejny Pokemon trenerki, zaraz się dowiemy, co będzie. Czy pozostaniemy przy Machampie, czy zmienimy Pokemona?
Eee, Buizel, no to możemy chyba zostać. Buizel da mi E V do speedu. Swoją drogą nie pamiętam, jaka ability miał Buizel. Czy też Swift Swima? Nie wiem. W każdym razie użył Quick Attack, no za wiele mi raczej nie zrobi. No chyba że będzie cios krytyczny i zabierze mi aż dziewięć H P. No to Karate Chop i po Buizel. Po tej Buizel w sumie, bo to samiczka. No i wygraliśmy walkę. Tak, dziewczyna z pasem Alexa. A, tak jak też, um, nie wiem, płyną mi łzy. Um. Chciałbym z, nie wiem, jakby pokazać mój parasol, ale jest cały brudny przez ten deszcz. Ach. No tak, dobra, w każdym razie tu są poszukiwane właśnie shardy i tu shardy możemy wymienić właśnie na temy. Moja starsza siostra zbiera shardy, czyli jakby, no nie wiem, to są takie fragmenty. Mówi, że przypominają jej miejsce, w którym pracowała dawno temu. Hmm? Jeśli znajdziesz jakieś shardy o, w tym samym kolorze, to daj mi znać. Dam ci za to temy. E, tak, e, czerwone shardy, Sunny Day niebieskie, Rain Dance za żółte, Sandstorm za zielone, Hail. Aha, <laughs> Instytut Pogodowy. Dobra, czyli w zależności jakie shardy będziemy mieli, to dostaniemy temy przywołujące różne zjawiska pogodowe. Bodajże osiem chyba ich trzeba mieć, ale pewny nie jestem. No i tu właśnie mamy coś nowego. Hmm, czym jest błoto? No i kiedy będziemy tak chodzili po błocie, możemy się zapaść. Wtedy musimy się po prostu pokręcić wokół własnej osi i z tego błota się wydostaniemy. Gdzie jest ten kurczę przedmiot? Przede mną. Znów wpadliśmy. Dobra, tu mamy Heartscale. Znów zakopaliśmy się w błocie. Dobra. Teraz, tu gdzieś też coś jest. Gdzieś w tamtą stronę trzeba iść. Ale dobra. Um... Kurczę, tak się skupiłem na tym poszukiwaniu, ale dobra. Kricketune, te Kricketune, my znowu Machamp niestety. No, myślę, że Machamp sobie da radę. E, niestety ataki typu ro-, e, walczącego nie będą efektywne na Pokemonu robaczym, ale zobaczmy, Karate Chop. Może wpadnie Critical. Ja też dostałbym dwa E V do ataku, więc nie byłoby tak źle. No niestety niezbyt efektywne, nie wykończyło go tego. No z kolei Leech Life. Co to jest ciekawe, zależy, bo ataki typu robaki nie są dobre na walczące i walczące nie są dobre na robaki. A swoją drogą zazwyczaj pięść rozgniata robala. Więc dla mnie to raczej fighting powinien być dobry na robaki. No dobra, kolejny Karate Chop. I rozwalamy Kricketuna.
Mm, teraz, nie, żebym nie zapomniał zmienić Pokemona. Bo Machampem się na razie bić zamiaru nie mam, więc e, tak, Kombi znowu ma miodek. E, do walki może wyślę Prinplupa, bo on w sumie w deszczu czuje się jak ryba w wodzie. E, dobra, tak, znowu trzeba się poruszać. Nawet nie musimy się ruszać w koło, wystarczy, że będziemy się przemieszczali na boki. I gdzie jest, kurczę, ten przedmiot? Przede mną. Daleko jeszcze? Stoję na nim. E, revive. Dobra. Teraz, żeby tylko jakoś wyjść z tego błota, ok. W sumie tam na górę też by się dało wejść, ale... Po co? Um, spróbujmy się przejść tędy. Oj, w błocie też są trenerzy. I patrzcie, jaksy. No i panienka się zakopała w błocie. Czy to możliwe? A, utknąłem w tym bagnie. Oczywiście nie. A, jakie to głupie. A, te... nie wiem, no moje... Cała jestem w błocie. E, muszę się poruszać, żeby stąd wyjść. No okej. Pierwszy krok w trawę, no i od razu dziki bok. Wooper! W sumie już gram od dziesięciu minut, kurczę, ten czas leci. E, idzie Prinplup. W sumie Woopera nie ma co atakować wodnym atakiem, bo on ma ability Water Absorb, znaczy ma, może mieć, może mieć Water Absorb albo Dump. Water Absorb z kolei pochłania wodne ataki i dodaje Pokemonowi H P, jeżeli e, nie ma pełnych. Także ability dość ciekawe. Dobra, chciałem tam tylko zobaczyć na górze, czy przypadkiem tam czegoś nie ma. I Roselia. No Roselię fajnie byłoby rozwalić, ale kurczę, no... To jest trochę ryzykowna akcja. Idzie Prinplup. I teraz prosta kalkulacja. Czy Peck zabierze więcej niż Bubble Beam? Na pewno nie, bo Peck no, będzie uderzać siłą siedemdziesiąt pięć, poza tym mam niższy, znaczy siedemdziesiąt ogólnie. Poza tym mam niższy atak od spec ataku, a tutaj mam tak, y, dobry spec atak, stab i deszcz. Także nawet jest szansa, że to wykończy. Nie wykończyło jednak. Dobra, byle nie Stun Spore. Proszę ciebie. Na Roselię bardzo trzeba uważać. Kurczę, te ataki trawiaste to są naprawdę... No i Stun Spore, kurde. Wie, jak mnie poddenerwować. To może teraz drugi Stun Spore. A ja Rozelkę rozwalę. Swoją drogą też nie chcę używać P K, bo jeżeli użyję Mega Draina, to naprawdę mi to... To, to po prostu odnowi swoje zdrowie dość dobrze. E, także drugi, drugi Bubble Beam.
Rozwalki się naprawdę opłaca rozwalać. Tylko no właśnie, ryzyko. Dobra. Jeszcze H P troszeczkę podciągniemy. O dwa, no zawsze. No i czterysta dwanaście punktów expa. Dobra, czy tam nie ma nic? No nie. Ale to jest taki, kurczę, spory kawał trawy. No to na swój sposób Ripple by się przydał. No i kolejny Wooper. Wooper, o ile dobrze pamiętam, chyba daje E V do H P, także za bardzo się nie będę bawił w jego rozwalanie. W sumie ten paraliż można by zdjąć czymś. Tylko nie ma za bardzo leku. Właśnie, chyba paraliż heali nie mam. Ale zaraz zobaczymy w torbie, co my tam mamy. Na, na tę przypadłość. Na przypadłość imieniem paraliż mamy chyba jakiś Paralyze Heal. Mamy dwa. O, to można użyć jednego. O, i Aipom coś, Ambipom w sumie już e, coś trzyma. Tak, wcześniej mówiłem Ambipom, jak to był Aipom, teraz będę mówił Aipom, jak to jest Ambipom. Full Heal. No, w sumie się przyda, naprawdę. Praktyczny przedmiot. No i tu mam trenera. Eee... Ten, czy możesz za nami nadążyć coś takiego? Eee, no dobra, zobaczymy. W każdym razie kolejny Pokemon Ranger Taylor chce walczyć sobie do walki Luxio. Pokemona elektrycznego. No to cóż, skoro Pokemon elektryczny, to mamy dość problemat... No to jest też dość problematyczny, o właśnie. No ale myślę, że będziemy szybsi i rozwalimy go Bubble Beamem. Choć w sumie trochę zbędnych E V do ataku mi wpadnie. Bo tak w przypadku Prinplupa zależy mi najbardziej na właśnie spec ataku. No dobra, udało nam się rozwalić um, Luxio. To dosyć dobrze. To na pewno mi odnowi H P już do pełna. E, natomiast tak, pięćset dwadzieścia sześć punktów expa, ładnie. No i pada deszczyk. No i kolejnym Pokemonem trenera jest e, Buizel. No to jak Buizel, to ja na dobrą sprawę mogę zostać. Choć tylko w... Nie no, to Bubble Beamem będę go atakował. Tak myślałem, że Peck tylko będzie działał normalnie, ale z kolei Bubble Beam i tak zadziała lepiej nawet niż ten yy, Peck. Mimo że będzie nieefektywny. Dobra, sześć H P mi zdjął Pursuitem. Miejmy nadzieję, że chociaż połówkę odzyskam. Wow, to starczyło, żeby go pokonać. No to odzyskamy raczej całość. Albo piątkę, nie wiem. Zerkniemy. Za momencik się przekonamy, ile H P to mi ten Shell Bell doda. Tak, sześć H P, ile trzeba było. No i trzysta trzydzieści osiem punktów expan, trzysta trzydzieści siedem. No i wygraliśmy Taylora. No, masz energię, żeby, nie wiem, rozpalać.
No powiedzmy. No i tu mamy parę jagód, mamy Peach Berry. I to chyba będą Nana Berries, te tutaj takie... Te dziwne, w cudzysłowie ujmę to krzaczki. Tak, Pineapple Berries. Jedna. E, swoją drogą, jeżeli pada deszcz, a na ścieżce mamy właśnie ziemię, to później nie musimy tych jagód podlewać na dobrą sprawę, co jest całkiem fajne. Tylko z kolei nie wszystkie jagody e, lubią deszcz. <laughs> Dobra, i zaraz, czy tu już jest miasto Pastoria? Tego to nie wiem. Nie, na razie nie chcę nic tutaj sadzić, bo jeszcze musimy się przejechać w tę stronę rowerkiem, bo tam na pewno do kogoś dojedziemy. Tak, Ambipom, ścinaj drzewko. Eee, czy tutaj nie ma jakiegoś ukrytego przedmiotu? Nie ma. Dobra, no to siadł na rower i lecimy. Um, tu coś jest. A, i tu ja mogę przecież pojechać pod tym, ale dobra, to za moment. Za moment, za momencik. Tu w sumie jest drzewko do ścięcia, ale mogę je ominąć. E, no i tu mamy e, X-Special. W sumie X-Special na nic mi się nie przyda za bardzo, bo nie używam tego typu przedmiotów. No i zaraz, to jest chyba też trener. Tak. Um, o. Fajnie wyglądający trener tu przybył. Godny uwagi. <laughs> No dobra, w każdym razie naukowiec yy, imieniem Sean no i walczy do walki Abre. Bardzo dobrze. V do S P C ataku jak najbardziej pożądane. Prinplup, idziesz. No i w sumie nawet mógłbym użyć chyba Metal Claw'a i to by tego Abre wykończyło, ale wolę nie ryzykować. Yy, użyjemy Bubble Beam. No i czy Abra jest szybszy? Nie jest szybszy. Choć ciekaw jestem, czy kolejnym Pokemonem nie będzie przypadkiem Kadabra, bo jeżeli będzie Kadabra na tym poziomie już, to raczej szybszy może będzie. Jeszcze tu jest krytyczny. Niepotrzebny w sumie. Dobra, trzysta cztery punkty expa. Okej. Deszczyk pada, wzmacniając mojego Bubble Beama. W sumie dobrze, na dobrą sprawę to tak troszeczkę... No nie wiem, bo niby lecą bąbelki, prawda? A kropelki deszczu mogłyby je, prawda, porozbijać. Takie trochę niedopracowanie, jak się troszkę zastanowić nad tym. No i dobra, tu tak jak wspomniałem, Kadabra nie jest szybszy. Wow. Prinplup mnie zaskakuje, naprawdę. Szok. Oczywiście pozytywny. Znowu cios krytyczny! Co za fart. Dobra, pięćset osiemdziesiąt dziewięć punktów expa, no i pokonaliśmy Shona. Nasze badania e, doszły do takiego wyniku. Jesteś mocny. Tak, a ty jakoś szczególnie bogaty nie. Choć nie no, w porównaniu z niektórymi trenerami to może i nie najgorzej mi zapłacił, że tak powiem, za zwycięstwo. Tak, dobra. Ambipom zetnij to drzewko, nie chce się tutaj bawić w dzikie poksy. Choć niewiele brakło. Już przez przypadek wjechałem trochę w trawę. No i jeszcze trenerka z parasolem. Ech, te parasolki. Kiedy pada... Uh, I got Mountains, czy nie wiem, jakby bardziej się skupiam, czy coś takiego.
Albo jest ostrożniejsza. Nie wiem, w każdym razie Sabrina chce z nami walczyć i wysyła do walki Psyducka. No dobra. Jedź Prinplup. Um, dobra, deszczyk pada. No i teges. No to znowu Bubble Beam, bo cóż innego, najwyżej pekiem dobije tego Psyducka. Choć nie będzie takiej potrzeby, znowu cios krytyczny. Trzy razy pod rząd, też trochę przegięcie chyba. Dobra, trzysta sześćdziesiąt punktów exp, no i prawie zdobyliśmy level. Pokonaliśmy Sabrinę jednym uderzeniem. No cóż, niełatwo jest walczyć trzymając parasol. Jasne, jak nie ma na co zwalić, to można zwalić na cokolwiek. <laughs> No dobra, czy coś tu się kryje? No naprawdę nic się tu nie kryje poza tym cynkiem. Naprawdę, chyba tak. No dobra, nie chcę tutaj przejeżdżać przez te błoto, dlatego też się i wrócę tak jak przyjechałem. No dość sprawnie to idzie. No i tu jeszcze pod ścieżką tą możemy się przejechać. No i tu znaleźć jeszcze Revive. Dokładnie, a na ścieżce coś się kryje może? Też nie. No i w sumie tu mam jeszcze jakiegoś gościa. Złapałem rzadkiego Pokemona na wielkim bagnie w Pastorii. Naprawdę, musisz tam... Definitywnie musisz tam iść. Polecam ci, żebyś się tam udał. No cóż, zobaczymy. W każdym razie tam jest właśnie Pastoria City. A tutaj na rowerku nie wjedziemy, mamy znów yy, błoto. Mm, jak tam czasowo dwadzieścia minut. Jeszcze zaraz tylko się zobaczymy, czy tutaj nie ma przypadkiem jakiegoś tego przedmiotu, bo <laughs> one mogą się kryć dosłownie wszędzie. No to chodźmy na błoto. Dobra. O, coś gdzieś się kryje. Dobra, już wiem gdzie. Aha, i specjalnie po to tutaj przytachałem, tak? Dobra, jeszcze trochę. No, wyskakuj. Jest, Rare Candy. W sumie było warto się przejść przez te błoto tutaj. O, się zapadam co chwilę. Dobra, udało się. No i tym oto sposobem dotarliśmy do miasta Pastoria. Tak, jesteśmy w mieście Pastoria, gdzie mamy kałużę. Tu na dzień dobry mamy wody trochę i tu na pewno coś się kryć będzie. Um, chyba tu. Tak, full heal. Dobra, czy już nas witają przedmioty. No i tu właśnie mamy miasto Pastoria, w którym mamy właśnie sklep, e, prawda, trochę domków, ludzi, jagód, stadion, centrum Pokemon, no i właśnie Great Marsh i ktoś z Teamu Galactic. No cóż, ale w sumie miastem Pastoria może zajmiemy się w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. W dzisiejszym to chyba będę wszystko, także do usłyszenia w kolejnym, to cześć!
Zapraszam Was również na moje pozostałe filmy.